Kacper Prokop to student Wydziału Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego, który został wyróżniony studencką Nagrodą Nobla. Po licencjacie z chemii medycznej postanowił kontynuować studia na tym samym kierunku. Aktualnie pracuje w kilku projektach naukowych, a swoją przyszłość chciałby związać właśnie z uczelnią i karierą naukową.
Na uniwersytecie głównie zajmuję się produkcją i analizą fosforanu lutetu, który domieszkuje jonami neodymu oraz jonami iterbu, a ostatnimi czasy robię także próbki, gdzie fosforan lutetu domieszkuje i jednym, i drugim jonem.
Czyli innymi słowy, na co dzień poszukuje nowych metod otrzymywania tych związków, które mają później zastosowanie na przykład w bioobrazowaniu. Za swoją działalność został nagrodzony studenckim Noblem. Sam przyznaje, że był zaskoczony.
Że tak powiem, coraz lepiej. Na początku byłem bardzo zdziwiony tym, że zostałem nagrodzony, ale teraz coraz częściej sobie zdaję sprawę, że za nic tego nie dostałem i szczęście ogromne to nie mogło być, że coś tam mimo wszystko zrobiłem, żeby dostać tą nagrodę.
To teraz praca nad tym, żeby dostać tego Nobla troszkę wyższego rangą.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Wydaje mi się, że ten Nobel studencki to jest taki boost, żeby jak najbardziej iść do przodu i robić, że tak powiem, bardziej zaawansowane rzeczy, uczyć się coraz więcej, żeby może tego szwedzkiego jak najbardziej. Jak patrzę po swoich rówieśnikach, którzy kończą teraz studia i sobie tak myślę, że i co, ja mam skończyć studia i iść do pracy? I tak wiesz, 8, 16 pracować i już się w ogóle nie uczyć, ani nic nie robić w tym świecie nauki. Dla mnie to jest jakaś taka straszna wizja świata i przyszłości, jeżeli chodzi o moje życie, także jak najbardziej pozostanie na uczelni, dalsza edukacja i praca w nauce, to w tym chciałbym zostać jak najdłużej się da.
Czyli może swoją karierę będziesz wiązał również z Uniwersytetem Wrocławskim.
Taką mam nadzieję. W przyszłym miesiącu, w zasadzie w lipcu, rusza rekrutacja do szkoły doktorskiej, gdzie jak najbardziej będę startował i rekrutował i mam nadzieję, że właśnie zostanę na doktoracie tutaj na uniwersytecie.
Kacper w swojej pracy spędza kilka godzin nad badaniami w laboratorium, ale też przed komputerem, gdzie analizuje składy poszczególnych związków.
Co mi się bardzo podoba w mojej pracy i, że tak powiem, w tym, co robię, że generalnie nawet nie mam takiego samego dnia w ciągu jednego tygodnia. Ponieważ praca naukowca to jest nie tylko laboratorium, ale to są także wydarzenia społeczne, takie jak konferencje międzynarodowe, które miałem możliwość też organizować. Więc na samym laboratorium, a ile przesiedzę przed komputerem w domu, czy ile spędzam na jakichś spotkaniach, to nie da się do końca, wydaje mi się, powiedzieć, ile to jest dokładnie.
Studencki Nobel przyznawany jest najlepszym studentom w całym kraju. Dla Kacpra Prokopa to duże wyróżnienie i motywacja do dalszej pracy. Echo24, Oliwia Stasiak.